Super, super, super. Uciekaj, uciekaj. Nie. Dobra, super. Aha, bo to jest tam, dobra. Idziemy, idziemy dalej. Ja to muszę te miksturki pokupować i tą misję tam wypełnimy i do boju. Gdzie ja się kieruję? Dobra. Już będę niedługo. Tam, gdzie chcę. Już widzę bramę na minimapie. Raczej dziurę. O, tutaj coś mamy. Jest, dobra. Sprzedamy sobie resztę. O, miksturki są super. Dostawa nowych miksturek. Ekstra. Posprzedajemy. Ty, który poziom? O, medytacja na 4. Gdzie jest ta medytacja? No nie wiem sam nawet. Dobra. Kupujemy na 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 na. Opancerzenie. 72. Uuu, słabizna. Tu coś jest mocnego. Dobra, blokowanie. Jakbym se mógł, to bym se kupił. Kupię. I smerfastycznie. Tak.
My armor offers too little protection against fire.
Uciekam, co wy? Dobra. No, rozmawiaj z nim. T, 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 T. Dawaj, no. Już, dobra. Hilbert, osoba kontaktowa. Masz wiadomość? Co za szczęście. Cóż napisał? O, to bardzo interesujące. Muszę natychmiast porozmawiać z komendantem garnizonu. Dzięki za pomoc. Korona sowicie ci to wynagrodzi. Powodzenia. Ok. O, ciężki skok.
Nowy skill? Tak, nowy skill, jeszcze sobie dwa skille. Potężny skok w kierunku odległego celu. Wrogowie znajdują się w zasięgu, stają się nieskuteczni w obronie. Cóż, to za wspaniała wiadomość. Poproszę więcej miksturek. Dziękuję. Czuję niedosyt. O, nieumarłych to se kupię też. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobrze, zapiszę sobie grę. Żeby nie było później. Oj, to jeszcze te orki, kurde. Nie chce mi się tego robić. Kit, dobra. Na ten posterunek zwiadowców pójdę. Go, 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 go. Żeby nam to nic nie porobiło. Blok ciosów to super jest. Teraz tu. I let's go. O Jezu, o Jezu. Jeszcze wódz orków, superaśnie, z halabardą. Idziemy dalej. A czacha to nie... Powacka mi czacha. O, tu akurat to superaśnie sobie tam zaatakują. Aj, no ja, super, tak, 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 tak. Uciekamy, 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 uciekamy. W którą stronę, kurde? Zapomniałem. W tamtą chyba. Tak, w tamtą. Zmienię sobie gwoździa. Tu i gwóźdź. Ładnie tutaj. Uciekamy. Uciekamy. Tam do tego i ten teges do przodu. O Jezu, tych nieumarłych to... Uff, kupa.
Ja pierdzielę, tak. O, magiczna kryjówka, a kit z nią. Jeju, jeju, jej. Co to jest? Co to jest? Po co mi to? Na razie mi jesteście niepotrzebni, co wy? Widmowy, jakiś tam ork. Jakieś tam magiczne stworki. Chryste, Chryste, oj ti, ti, ti. Tak będę musiał z nimi walczyć pewnie. Ale kit, porozmawiam sobie tylko z nim. Dobra. I pierdzielę was, nic mi nie zrobicie, bo tak gadam z osobą i jest to tak zrobione, że nic mi nie zrobicie, ale się zbieracie i czuję się coraz gorzej. Dobra. Surak, zwiadowca Straży Królewskiej. Wracać? Z przyjemnością. Zdarzyło mi się tu widzieć wiele dziwnych rzeczy. Hordy nieumarłych po horyzont. Takich ilości mogą tłumaczyć, dlaczego orki, ogry i gobliny są tak niespokojne. Cóż, obóz wzywa. Znajdę drogę, żegnaj, powodzenia. No, powodzenia. Dobra, gdzie dalej jeszcze? Posterunek zwiadowców. Dobra. Dobra. Przy okazji zrobię tutaj misję. Obozowisko nieumarłych. Spoko. Dobrze się złożyło. Ta, jasne, jeszcze trzymaj. Tak, trzymaj. Trzymaj, jeszcze. Uciekaj, uciekaj. Jest. Uciekamy, uciekamy. No, kto to mnie tak zatrzymuje? Kurczę. Idziemy, idziemy, idziemy.